Dzień dobry. W kolejnym, w drugim odcinku Wałda trzy i wysokie obroty. Kliknij, tak.
Po prostu auta czy wysokie obroty.
E, kliknijcie łapeczkę w górę, subika i dzwoneczka.
<laughs>
A my zaczynamy.
No. Jakby było, jakby były gwiazdki, to byś powiedział, ma być pięć.
Tak. E, <laughs> e, no i my te, e, w tym odcinku będziemy nagrywać demolkę.
Heee. Demoleczka.
I rozpoczynamy. Mapa. Pewnie.
Cześć, cięcie. Dobra, przepraszamy za to widzowie, ale światło było po prostu zbyt mocne. Tutaj mamy nasze samochodziki, jeśli państwo nie widzieli. Mamy ich dużo. Ale jakby co to jest złomek wspaniały. Stwórz puchary. No to też możemy nagrać. Co, znowu? Aha, to jest demolka akurat. I pominąłeś intro, mieliśmy intro na nagrywać, a po, po, pominąłeś akurat.
No zapomniałam.
A, ja ci się wymsknęło. Nie patrz na mnie, mówi złomek. No, pięknie ci idzie. Już mnie ręce bolą. Może będziemy mieli statyw na telefon.
Hmm?
Może będziemy mieli statyw na telefon.
Hmm.
Bo mi ręce bolą już od tego. No coś mi się wyostrzy tym razem. O jest. O, na dwóch kółkach jedziesz obecnie. Tamten samochód premiowany tak dziwnie zniknął.
Kurde, znowu nic nie widać. <clears throat>
Poleciało to do wody.
trzydzieści sekund do końca.
No, jestem koło Krakskarda. Pa.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No tak, masz trzy gwiazdki. Dobra. Dobra. Zaczynamy. Nowy wyścig. Mhm. Ale zimniutko jest. A, weź. Zaczęło się z kopyta. No, śnieg jest wszędzie. Na całej połaci tego terenu. O, uważaj, gdzie jedziesz. O, fajnie, panna Felga ci pomogła. Możesz sobie skrócić i przeskoczyć. Przeskocz! No i dupa. O, jeszcze się panna Felga tutaj stuknęła z boku. Nie chcesz walczyć z autobusem. No właśnie walczy Kubek.
Jak tam tam gdzieś poleciał swoim skrótem. Nie wiadomo jakim.
W ogóle ile my będziemy wi- robić wydarzeń na odcinek? Dwa, trzy? Chyba dwa.
Tak, dwa, dwa, dwa.
Możemy też robić jedno, to taki będzie. E właśnie, to jest bardzo dobry pomysł na serię, właśnie wpadłem. Zrobimy kalendarz adwentowy z autami i tam będą y, każdy dzień i jak- jakieś jedno wydarzenie ciekawe. <laughs> No nie wiem.
Aha. Niezły plan. Co jest grane?
Mhm. <clears throat> Hmm, o pana Felga znowu. No, mogę pojechać skrótem. Nie skorzystałeś ze skrótu.
Prawie bym ja umarł. Ale wyskoczyłam.
Dawaj, jesteś czwarty obecnie. W prawo. Nie pierwszy jesteś. Brawo. No. Dobra, widzowie, to na tyle. <laughs>
Dobra.
No, pożegnaj się z widzami.
Pa!
<laughs> Okej.